Kilkanaście godzin temu zakończył się sezon dwa tysiące dziewiętnaście dwadzieścia w P K O Bank Polskiej Ekstraklasie, a my dosłownie kilkadziesiąt minut później oddaliśmy do druku najnowsze, dwudzieste dziewiąte wydanie tygodnika Piłka Nożna. Paweł Gołaszewski, zapraszam na krótki przewodnik po najnowszym wydaniu. Temat tygodnia poświęciliśmy finałowi Totolotek Pucharu Polski. Konrad Witkowski wziął pod lupę dwa projekty: Lechię Gdańsk Piotra Stokowca oraz Cracovię Michała Probierza. Zapraszam ze swojej strony na dziewięćdziesiąt minut z Domagojem Antoliciem. Pozostając przy ekstraklasowych tematach, zapraszam również na analizę o piłkarzach, którzy spadli z P K O Bank Polskiej Ekstraklasy. Konrad Witkowski napisał tekst o kolejnym kroku naprzód wykonanym przez Akademię Lecha Poznań. Zbyszek Mroziński pisze o trudnym sezonie młodych polskich piłkarzy. Zbigniew Mucha zaprasza na wywiad z cyklu Było Minęło z Witoldem Sikorskim. Jerzy Chwałek natomiast przepytał Huberta Idasiaka z Napoli, a Kamil Sulej zaprasza do top dziesięć pierwszoligowców minionego sezonu. Część zagraniczną otwiera tekst Grzegorza Garbacika o Michailu Antonio z West Ham United. Ten sam autor przyjrzał się także drużynie Leeds United. Michał Zachodny dokładnie zbadał sprawę i zamieszanie w związku z anulowaniem kary dla Manchesteru City. O piłce hiszpańskiej tradycyjnie pisze Leszek Orłowski, który zajął się tematem okładkowym pod tytułem Messi i Griezmann. Redaktor Orłowski także przedstawił nowego mistrza Primera División, czyli zespół Realu Madryt. Niemiecki futbol wziął na warsztat Maciej Iwanow, który napisał o najlepszych drużynach rezerw w historii Ligi Niemieckiej. Tematem włoskim tradycyjnie zajął się Tomasz Lipiński. Michał Bojanowski pisze o sytuacji francuskich klubów Paris Saint-Germain i Olympique Lyon przed powrotem Ligi Mistrzów. Drużyną na życzenie jest Bayern Monachium z sezonu dziewięć trzy dziewięć cztery. Od wtorku w kioskach, salonach prasowych i naszej mobilnej aplikacji znajdziecie najnowsze wydanie tygodnika Piłka Nożna. Serdecznie zapraszam do lektury.